Przykro mi, widzowie, wie, ale już zdobyłem frury frurę niechcąco. Ale dzisiaj też będę szukał brainrotów. Ta, tak jak miałem wtedy odcinek, nek, że znajduję brainroty, ale się nie zamieniałem. A teraz tylko je znajduję. Assassino Cappuccino jest. E, Team Cheese, e, mityczny. A tam nieważne, nie wiem, jak się nazywają. No byli Pizzalini nawet. Ja w ogóle już nie wiedziałem, co to jest w Steal Brainrot. Brainrot czy Brainrot, czy ten, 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 ten. Kto mam napisać na co, czy jaki to Brainrot? Ktoś napisał już trala, lelo, tralala, ale ja to napiszę szybciej. Patrzcie, jak szybko piszę. No bo tutaj wam dałem, dałem do przeczytania, czytania, żebyście widzieli, co ja piszę. Tam na dole koło mnie jest taka ikonka. Spacją czy bez? Spacją jednak. Co ja robię? Dobra, piszemy teraz ze spacją. No i teraz... O, i co? Ej ty, gościu. Ty, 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 ty. Oszuście. Nie oszukuj. Co to jest za brainrot? Tralalelo, tralala. Nie, to jest jakieś chamstwo. Co to jest brainrot? O, tak. Titi, titi, samur. E, to nie jest titi, titi, samur. To jest tete, tete, samur. I co? Nie mogę teraz stąd wyjść. Dobra, muszę się przeleportować. Jego już mam. O, a jego nie mam. Jego nie mam. I kogo jeszcze? Jego. I jego. Jego. Ej, jak go wziąć, ja się pytam. Kanister futera. Ile tam? O, co to było? Nie wiem, czy miałem z widy, ale coś tam leciało.
Nie no, to naprawdę chyba pędzi. To jest psej. <laughs> Zaraz wam pokażę, bo na pewno nie widzieliście. Tylko jego zbiorę. Wam pokażę, jak on fajnie pędzi. Widzieliście to? Jak fajnie zapędził? To... Ale przeczytałem wszystko, jak zdobyć. Wszystkie brainroty. A ja, ja się na tym... Ja kilka, ja kilka dni to musiałem liczyć. Dwieście, a ich dwieście dwadzieścia sześć zaliczyłem. Więc tutaj chciałem powiedzieć, że jest coś podejrzanego. Legenda do kolekcji idzie. Już znalazłem ich nawet sporo. Tylko jednego komuna nie mam. Ej, dużo komunów. Dobra, tutaj wchodzimy. O, ciebie nie miałem, gościu. A tu jest halloweenowa mapa? Ja się boję tu zajrzeć! O, jaka... Wow! O, ale fajnie, ale zabawa. Grobów coś wyjdzie? Niestety nie. Tam jest w ogóle. Ej, ciekawe jak tutaj wejść. Jakoś tak bokiem. Ciekawe jak tam wejść. Szczerze powiem, że nie wiem. Może będzie jakaś, jakieś ukryte pse... Ale ja, ja mówiłem, że będzie jakieś ukryte przejście. Taki brainrot w ogóle istniał? Ej, dobra. Halloweenową mapę sprawdzimy potem. Tylko jego zbiorę. Bo to jest komon. Komony są najsłabsze. Wychodzę stąd. Nara. Ej. Nie! Tego nie miałem. Dobra, poczekam. Nic dobrego tam nie, już nie wyleci. Szukamy dalej. O, czy ja już go miałem? Jajo. Jajco. O, ale jaja. Teraz jak stąd wyjść? A, znowu respawn. Ej, mogłem to inaczej zrobić. Takie, taki przycisk wcześniej klikałem. Dobra, powrót do Lilo. Nie miałem go wcześniej. I tego nie miałem.
I jego nie miałem. Jego. Jego nie. Zdobyłem go przed chwilą. A żeby go zdobyć, to mus, to muszę dołączyć do grupy. No tak. Dawaj tego. Dziada. A, cze, a, a czekaj, czekaj, czekaj. Stąd, cyk, cyk. Ale jaja! Dobra. Oszukałem. Teraz tutaj jest parkour. O ja, o ja, o ja. O ja. Przejdę to teraz. E, tu jest coś, jakieś pudełko. Lucky bloki mogę dostać. O! O! Tako lucky block. Dobra, spina dostałem. I teraz mityczny lucky block. Jeszcze nie mogę. Dobra. E, znowu ten mityczny. Ja chcę secret lucky blocka. Nie no, no znowu ten sam. Ja zaraz oszaleję. No tak, mam robuxy. I cztery razy szczęście po prostu. No to mi już nie stać. W dzisiejszym odcinku przykro mi wydam robuxy. I co? Cztery razy szczęście. Dobra! Dobra. Te szczęście zadziałało. A, mityczny. Te szczęście jednak nie działa. Na niego jest jeden procent. Na tego dziadykę. Znowu ten sam. Nie no, no w życiu nie poleci mi tamten. Ten, kogo chcę. Nie, wychodzę. No znaczy, że ja tak idę, nie że wychodzę na pra... Plaskacie. Yy. To jest za drogie, złodzieje. Złodzieje? Już mam tylko czterdzieści dwa robuxy. Bo wydałem na skina. Patrzcie, tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, dziecko na ramieniu. Pan, trzy bandaże przyczepione do mnie i świecą mi się ręce. Jak ja to powiem lekarzowi, to mi nie uwierzy. O, tu to już go miałem? Ja cię kręcę.
O, au. Co się ze mną dzieje? Halo, nie mogę się ruszyć. Dobra, udało się. Nie no, nie wierzę. Ja kiedyś przesta... Nie no, co się dzisiaj dzieje? Dobra. Ej, muszę mieć cztery kości, żeby tutaj... Ale jaja! Czyli powinny tutaj być cztery extinki. Tutaj jest extinct ballerina. Idziemy dalej. O nie, lawantula! Au! Dotknąłem lawy. Nie, idziemy jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Idziemy. Tutaj, tutaj. Tutaj. Extinct tralalelo. A ja idę siku. Nie! E, dlaczego ja powiedziałem nie? Co ja gadam? Ale fajnie, długo mnie nie było. Zaraz wrócę. Tylko tak długo leję i się nie mogę wylać. Dobra, już jestem. Co? Jak to się stało? Nie. Tutaj za minutę będę mógł tutaj wejść. Dobra, bardzo chętnie poczekam tą minutę. To tylko minuta. Poczekajmy tą minutę.
To nigdy nie minie, pająki mogą latać. No mówiłem, patrzcie, tutaj jest pająk. Uważajcie, bo może ugryźć. No to co, to będziemy czekać? Za sekund dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start! Dobra! O nie, to jest re... Ej, o co tu chodzi? Ej! O co tam chodziło? Tu jest parerina, dobra. Ej, Urbaroni Rori, gdzie on był? No tutaj się schował. No i nieładnie, dziadyko. Ciekawe, jak tam wejść. Pewnie znowu jakiś parkour po oknach. Ej, co jest? Nie. O, dawaj. Tego dziad... Dziadygę? Pipi kiwi, dawaj go. I co dalej? Dobra. Tutaj jest on. Ej! Nie mam widzieć tam frigo kamer. Frigo camello, co ja mówię? Czy tam Bombardino Krokodilo leci? Ej, tak! On tam leci! Ja wiem, jak go złapać. Nie no, nie udało się. No na pewno, no na pewno. No gdzieś, gdzie jest wysoko. Nie no, tam jest ściana, nie da się. Jeżeli ktoś go złapał, to dajcie znać. Dobra. Gdzie? Tutaj jest jakiś test. trzy plus dziewięć, dwanaście. cztery odjąć trzy, trzy. I to się równa tak. Dziękuję, ale też jest no, no, nie. Nie wiem, jak on się nazywa, nieważne. dziewięć dodać dziewięć. Odpowiadamy źle. sześć. dziesięć i sześćdziesiąt. Ej, dostałem innego. Ej, jeszcze raz. trzynaście. Tyle i... Nie no, znowu tego samego. A może mam tak samo, ale źle. Dobra, źle.
Tutaj tak i tutaj tak. Tak, teraz dostałem jego. No i my exam. Tutaj jest jakiś dziad w ogóle. Nie no, tam się, da się się tam wejść. O, ale klik! Ja cię kręcę! Za to kliknijcie łapkę w górę. Ej, jaki ja go zdobyłem? Przecież tu nic nie było. Y, ale jaja, czyli tak tu się wchodziło. No ładnie twórcy. Halo, jak tam przejść? No i ten. No. Co mogę powiedzieć? O jego nie miałem, nawet nie wiedziałem. A ich miałem. Ej, ja jeszcze jego nie mam. Ej, ja tu byłem i go nie widziałem. Dobra. Tam jest ti, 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 ti sam mur, dobra. Staj ba... Prawie wysoki ten parkour. Jeszcze raz. Jak teraz się nie uda, to... To dzwonię na policję. Dobra, za... dobra, kolejną szansę mi dajcie. Co? Tutaj jest jakiś telefon. O, dobra, nie wiedziałam, że jest coś takiego. Dobra. Tutaj coś... Nie. Wydawało mi się. Tutaj jest jakaś brama. Tak myślałem, że go miałem. Dobra, mam tata, tata, samur. Tam jest jakiś przycisk. Dobra, idziemy tam. Tylko którędy? Ej, chyba wiem, chyba wiem, chyba wiem. Chyba wiem. Per, per, patatim i on. Dziękuję bardzo. Ej, może w tej bazie jeszcze coś jest? No oczywiście, że tak. Jak tego dziadygę lecącego zdobyć? Chyba wiem. Jakby się tam... Ile ja... O nie, dobra. Tylko mnie na speedcolia stać, którego nie chcę. Nie chcę cię speedkorze. Ty jeden. Dziadygo.
I tutaj za tysiąc. Za tysiąc sto sześćdziesiąt cztery sekundy będę mógł to dziadostwo zdobyć. Nie no, no gościu, jeszcze mam. Biorę ciebie. Czemu tutaj jest on? Eee, eee. Ja się godziny tych nazw uczyłem. Dziękuję. A tam jeszcze coś jest, dobra. Jakiś powolny ślimak. <laughs> Idę do tego przycisku, na którym to teraz było drzewo. Jak nie na tym, to przestawili go. Ej nie, bo ja chyba go przeoczyłem. No, tutaj jest dziadyga. Wow, i coś tam się stało. Ale jaja. Dobra, idziemy. O nie. Czyli muszę znaleźć cztery przyciski, żeby odkryć tamtego i Chips and Castle. O, widzę kolejnego Brainrota. Brainrota, Brainrota. Najlepiej teraz sobie spaść, nie wiesz. Ej. Dobra. Uwag. Dawaj ten ołówek. Pewnie tutaj będzie... Zapomniałem, jak się nazywa. Co to jest? Dobra, kliknę w to później. Najpierw dawaj Pak Matr Matra. Nie wiem, kto to jest. Byłem na tej... Nie! To było przepialnie. Specjalnie dla was spadłem. Żebyście... O! Bibi, brni, bycy. No teraz było przepialnie. Ja pokazuję po prostu, jak tego się nie przechodzi.
Dobra. O, tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Dziękuję. To normalnie jest tak beka? Ej, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawaj go. To, by, to było, to było po prostu miejsce na żart. To jakiś żart. Jak tego Frigo Camelo zdobyć? Ej, jak, jak, ja go już miałem? Ja cię kręcę. No, no, no. Jeszcze ja sobie tym pokręcę. Ale nigdy ten lucky block, którego chcę, nie poleci. Unikaj gościu, teraz mogę zakręcić. Nie, to jest jeden wielki scam. Nie opłaca się tego robić w ogóle. Co? To tutaj był, czy ja jestem ślepy? On, on tutaj był? Napiszcie mi, widzowie, czy on tutaj był, czy ja jestem jakiś ślepy. O, dobra, tutaj najlepiej teraz sobie tak spaść, nie wiem. Tutaj też jest jakiś parkour. O, dobra. Ej, goście! Mogę wam pomóc? Aha. Aha. A? No i teraz sobie... Dobra, ale zaczynam tu. Tu też nie. Dobra, dobra, dobra. Powoli już to... Mam... Nie wierzę, mam to w kilka sekund, w trzydzieści czy ileś przejść. Ludzie, to jest niemożliwe. Nie. Tam był Brainrot. Brainrot. No jakoś tak. Easy dziadów, dziadowskie rzeczy. Sypialnię mi wyłączyli. Sypialnię. Zgłaszam na policję. Zgłaszam na policję. Czy ja miałem tą bonekę, czy nie? Ma, mia, pff, miałem.
Jak się do niego dostać? Może też taki parkour. Jak tam. Nie, to nie jest taki parkour. Tą balerinę ja miałem? Jego nie miałem. I... Dobra, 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 dobra. O nie! Znowu muszę pokazać, że jestem mistrzem. Nie! Tam się nie da dostać! Nie wierzę. No tam... O, dobra, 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 dobra. Chyba już wiem. Chyba już wiem. Tylko tam się baza chyba odblokowała. Szybko, bo zaraz się zablokuje. Jak ktoś przeszedł teren tutaj... Tutaj nie wiadomo na... Dobra, ja będę... Ja będę sobie małym klockiem szedł. Dobra, dobra. O co tutaj chodzi? Nawet tutaj nie nadąża się małym klockiem. Taką chwilę jest zielone. Dobra. Małym klockiem. Małym klockiem idę i się nie ruszam. Zielone, zielone. Jaki fart! I to jest... Halo? Szybko. Uff. Nie wierzę. Czemu to jest takie szybkie? Tak szybko zielone znika. Ja już wiem, gdzie była ta drama i dlaczego. Ja sobie powolutku. Dobra. O nie! Tam jest już pierwszy brainrot. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Do! Dobra, udało się. O, o, dobra, do góry. I co? Ej! Oszukaj. A, takie jajca. O nie, to jest labirynt. Z tego labiryntu nigdy nie wyjdę. Będę... A, wyszedłem. Ciekawe, co tutaj jest.
Nie no, no serio? Serio? Rasery te. Co, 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 co? Co tutaj się dzieje? Ja nawet nie wiem. Spokojnie. Trzeba wyliczyć dobry moment. Tylko poczekam na tą chwilę. Dobra. O nie. Nie! Dobra. Uff. Meduza to pięć. To on to... O nie! Dobra, ja sobie będę po kolei liczył, bo nie wiem. Dwa. Przykro mi widzowie, ale tego nie zrobię. Bye bye.